Tutaj Francuzi przygotowują jakieś jedzonko. Nie wiem, jak to się nazywa. Co to jest? O, ale to jest piękny ser, pięknie poukładany cheese przez naszą Natalię.
Cheese.
Super, a spróbuję. O, ale rewelacja, dzięki.
Tak,
Co to za ciasto wyszło? Z jakimś przybraniem? Zaraz zobaczymy. Co to jest? Także tu panowie robią, pracują, żeby inni mogli jeść. No widzicie, tak profesjonalna robota. Profesjonalna robota. Tutaj nie wiadomo, co jeszcze będzie, ale już tu się dymi. Będzie chyba coś smażone.
Bah si.
Będzie smażone albo będzie przysmażane.
Oui, mais t'as beau faire, c'est...
Jak to się nazywa? O, przepraszam. Jak to się nazywa? Jak to się nazywa?
Galette de blé noir.
Gale? Jak? Gale?
Garnie avec. Oui, galette de blé noir.
Tak słyszeliście nazwę po francusku. A tu są jakieś alkohole. Zmrożone wino.
Ah non, non, c'est pas ça. C'est
Coś innego tu w środku jest. Jakaś naleweczka.
non, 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 c'est pas de
Naleweczka domowa. Domowa naleweczka. Musi być. No nie, tego sera to muszę spróbować francuskiego. Nie mam wyjścia. Zapraszamy. Częstować się proszę ser.
Dziękujemy.
Z czego ta kiełbasa może być?
Nie wiem z czego.
No, z czego to jest? Nie wie pani.
Nie. Dla mnie to wieprzowa? Butter. Masełko. Salt. Old? Co to jest?
Cześć, o, kawa, kawa, tak. Jak smakuje?
Nie wiem, jeszcze nie piłem.
Kawa w kubeczku z Aniołowa. No, musi być dobra.
Bardzo dobra.
No.
W Aniołowie jest najlepsza kawa.
Gratuluję.
O, witamy panią, witamy. Pani też z Aniołowa?
Nie.
A skąd? Z Zalesie?
Z Warszawy.
Z Warszawy. Gratuluję, mamy nawet warszawiankę. O ile mówi prawdę.
Co mówi prawdę?
Ta pani, że jest z Warszawy, ja muszę jej wierzyć. A pani?
Ja jestem z... A skąd mam być?
Z Zalesia czy z Aniołowa?
Z Aniołowa jestem.
Z Aniołowa.
I ubezpieczam samochody.
I jak się... U mnie?
Nie, ja ubezpieczam, konkurencją jestem.
Tak?
No raczej.
I gdzie pani ubezpiecza?
W Toyocie.
A w Toyocie? A, no to gratuluję, to w końcu poznałem konkurencję moją.
No, widzi pan.
W Aniołowie. Ukryła się, nic nie mówi, dopiero dzisiaj się ujawniła.
Taka tam. Nie, ja żartuję. Kiedyś ubezpieczałam, już teraz nie ubezpieczam.
Tak? A co pani robi?
Nie wiem w sumie.
A swoje gdzie pani ubezpiecza?
No chyba nie u pana.
No wiem o tym.
No. W Toyocie.
Tak? A dom? Zapraszam. Klientka, nad którą pracujemy, która nie chce się u mnie ubezpieczyć. No, ale każdy decyduje o sobie.